Dzień dobry Państwu, poranny przegląd rynku Forex 11 lutego. Zapraszam. Zaczynamy od rzucenia okiem na to, co dzisiaj w kalendarzu, a jak wiemy już wcześniej nie jest za wiele, ponieważ o 8 pojawią się dane o brytyjskim PKB w czwartym kwartale, czyli już za chwilkę, i też niemiecka inflacja. I tak naprawdę dopiero o 16 pojawi się też informacja o nastrojach amerykańskich konsumentów. Tutaj wskaźnik University of Michigan, wstępna wartość za luty. Jakichś wielkich zmian tutaj się nie oczekuje. Jeśli chodzi o sytuację rynkową, no to oczywiście wczoraj dane o inflacji oraz też komentarze i wypowiedzi związane z tymi danymi poruszyły rynkami. Tutaj taką kluczową była wypowiedź Jamesa Bullarda, szefa banku Fed w St. Louis, który stwierdził, że on oczekuje, że główna stopa amerykańska wzrośnie do 1% do lipca, więc też zakłada się, że być może rzeczywiście w marcu podwyżka wyniesie 50 punktów bazowych jednocześnie, jednorazowo. Przynajmniej rynek się tego w tej chwili obawia, co dziś jakieś ruchy na cenach się pojawiły. Jeśli chodzi o zmiany Nikkei, jak widzimy, nie jest to duży, to cofnięcie lekkie, ale właśnie lekkie i tutaj dużych śladów po tych wypowiedziach nie ma. Natomiast jeśli chodzi o kontrakt na S&P, to widzimy tutaj cofnięcie wyraźne już. Ten obszar oporu tutaj w okolicy 4560, 70 tutaj zadziałał jednak, czyli ten wcześniejszy tutaj szczyt lokalny też ma znaczenie i teraz cofnięcie. No tutaj mamy znowu wsparcie w okolicy 4440, więc można oczekiwać, że będzie to jakaś też próba kontry. Jeśli chodzi o średnią przemysłową Dow Jones, no to wracamy poniżej 35,5 tysiąca. Tutaj znowu mamy obszar wsparcia, więc to cofnięcie jest oczywiście widoczne i ruch taki w ciągu jednej sesji no jest zauważalny, natomiast nie zmienia to ogólnego obrazu rynków amerykańskich. Podobnie ma się sytuacja w przypadku indeksu niemieckiego. Tutaj DAX wrócił z wcześniejszej okolicy 15600, gdzie już właściwie można było zakładać, że tutaj będzie jakaś próba walki z tym oporem, jednak wraca, ale też nie wrócił na tyle głęboko, żeby już tutaj tę walkę jakby uniemożliwić. Dosyć spokojna sytuacja na rynku ropy naftowej. Tu mamy wykres ropy WTI. Jak widzimy, wahania w okolicy 89 dolarów ciągle mają miejsce, chociaż była próba wzrostu I jak widzimy, tutaj poziom 91,50 był osiągnięty, ale szybka kontra też wynikająca z tego, że tutaj dolar amerykański się umocnił, spowodowała, że teraz no właściwie być może pojawi się tutaj jakaś druga noga tego spadku wcześniejszego, ale nadal, nawet jeśli ta tutaj linia trendu zostałaby naruszona, to nie byłby taki poważny sygnał, bo ta linia trendu jest dosyć mocno nachylona. Jeśli chodzi o złoto, to mamy tutaj ciekawą sytuację, ponieważ już też wyceny osiągnęły 1840 dolarów, ale uncja teraz jest już poniżej poziomu 1830, czyli poniżej poziomu tego oporu, który tutaj obserwujemy. No na razie jeszcze ten spadek nie jest na tyle głęboki i tutaj też scenariusze takie negatywne już nie powinny być automatycznie włączone. Wydaje się, że tu jeszcze jakaś próba podejścia w górę może mieć miejsce. No właśnie, po danych o inflacji dolar się osłabił i para euro-dolarowa podniosła się i tutaj osiągnięty został poziom tuż pod 1,15, ale później te wspomniane wypowiedzi Bullarda sprawiły, że jednak dolar się umacnia, co sprowadza parę na niższe poziomy. W tej chwili 1,1370 z jakimś tam niewielkim kawałkiem, ale też nie do końca to musi być jakaś kapitulacja popytów, to na razie jeszcze warto no, wstrzymać się z mocnymi wnioskami. Lepiej wygląda sytuacja na parze funt-dolar. Też tutaj mieliśmy ruch wzrostowy i spadkowy wynikający ze zmian wartości dolara, ale też głębokość szczególnie tego ruchu spadkowego nie jest specjalnie duża i to ciągle para utrzymuje się nad poziomem 1,35. Mamy piątek, więc możemy rzucić okiem, jak to wygląda na wykresie tygodniowym. Oczywiście dopiero sesja przed nami amerykańska, ale wykres indeksu S&P na tle średniej rocznej, jak widzimy, wcześniejsza korekta tutaj zahaczyła tą średnią, ale zamknięcie jest ciągle powyżej, więc na razie ciągle jednak mimo wszystko trend jest długoterminowy i docelową czy domyślną pozycją powinno być ciągle granie na pozycji długiej. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie kiedyś tam.